To brawa sympatyków Jagiellonii dla radnych Lewicy i Białostockiego Porozumienia Prawicy, bo to ich głosami udało się przegłosować uchwałę intencyjną w sprawie zagospodarowania terenów Jagiellonii. Większość radnych była za tym, żeby w tym miejscu mogły powstać obiekty handlowe o powierzchni większej niż dwa tysiące metrów kwadratowych. To zielone światło dla budowy centrum handlowo-rekreacyjnego Jagiellonii.
To jest milowy krok, to jest przełamanie jakiejś bariery, niemożności, bariery, która uniemożliwiała nam tworzenie, stworzenie warunków dla sportowej spółki akcyjnej, dla kupców z Placu Inwalidów, dla kupców z, ze Stadionu Jagiellonia i dla wszystkich mieszkańców. Niezwykle się cieszę, bardzo się cieszę.
Taki obiekt już za rok zacznie budować spółka sportowa Jagiellonia. Inwestycja ma pochłonąć ponad dwieście milionów złotych. Również Jagiellonia będzie na galerii zarabiać i inwestować w klub. Marzenia o pierwszej lidze dla białostockich piłkarzy coraz bardziej realne. Coraz bardziej realne jest również to, że na Placu Inwalidów przy ulicy Jurowieckiej białostoczanie będą mogli robić zakupy w o wiele bardziej komfortowych warunkach. Dla tego terenu została przegłosowana podobna uchwała intencyjna. Będzie tam można budować obiekty handlowe o powierzchni powyżej dwóch tysięcy metrów kwadratowych. Obecni na sesji kupcy z białostockiego Placu Inwalidów chcieli mieć pewność, że będą mieli pierwszeństwo do tego terenu.
Uwzględnijcie nasze stanowisko i potrzeby istnienia na tym terenie. Nasza prośba o to, byśmy mieli konkretny zapis, że mamy prawo i szansę wejść z, z miastem w spółkę, a my zbudujemy.
Plan robi się dla miasta i dla mieszkańców miasta. W opisie do uchwały zapisaliśmy ze szczególnym uwzględnieniem praw kupców, którzy dzisiaj tam handlują. Chcielibyśmy to podtrzymać, żeby to kupcy mieli te szczególne prawa. Ale przypominam, jest to działka miejska, miasto powinno być właścicielem lub bądź udziałowcem tych nowoczesnego bazaru, który powstanie, a ci kupcy mają po prostu mieć prawo podnajmu jako pierwsi.
Przeciwko tym planom, jak również Galerii Jagiellonii, byli radni Ligi Polskich Rodzin oraz Prawa i Sprawiedliwości.
Ten teren e, będzie terenem, e, na którym e, kupcy no, w przyszłości nie będą mogli handlować. Do tego to zmierza. I powstanie, jest, będzie możliwość do powstania bardzo dużego sklepu, supermarketu czy też hipermarketu w centrum miasta Białegostoku.
Głosowanie nad ostatecznymi planami zagospodarowania przestrzennego tej części Białegostoku odbędzie się w sierpniu.